Pineapple does go on pizza! <laughs>
Roglic goes on tarmac. <laughs> Witajcie, z tej strony samozwańczy pseudoprofesor kolarstwa Piotr Klin. No i to Giro, puf, fiu, fiu, fiu. No, cóż <laughs> mogę wam powiedzieć. Czasówka miało być nudno, już cały nowy sprzęt widzieliśmy, więc to samo co w Tiranie, tylko dwa razy dłużej, z Luki do Pizy. Luka bardzo ładna, Piza przereklamowana, no może oprócz tego placu z krzywą wieżą, a kawałek dalej nie wygląda to już tak różowo, bądź też tak krzywo, no nie wiem, nie wygląda to dobrze, jakby to powiedział jeden z polskich trenerów rozpisujących treningi na 2,5 roku w przód. Dobrze, Luka Pisa, mamy początek lekko techniczny, potem bardzo podjazd techniczny, zjazd, no i końcówka też w tym mieście, co się okazało dla niektórych suchym, dla niektórych mokrym mieście, więc wyścig, etap dwóch wyścigów, etap walki o wygraną etapową, etap walki o odrabianie strat, czy też uciekanie od goniących i te starających się nadrobić stracony czas, szczególnie w tej Sienie. No i cóż mogę wam tutaj dobrego powiedzieć? Po pierwsze walka o wygraną etapową, no i tutaj Dan Ule wygrywa z Lidla Trek, przegrywa Joshua Tarling. No i teraz, czy przegrywa? Wydaje mi się, że po pierwsze przesmalony przez Tarlinga pierwszy time check, bo tam był 17 sekund z przodu. Na kolejnym, o ile się nie mylę, na kolejnym time checku był 3 sekundy z tyłu, także no nie jest to zbyt dobre podejście do walki, do rozkładu sił, może tak, więc wyglądało, że już potem na sam koniec Tarling pedałował uszami, czy oddychał uszami. Do tego jeszcze na pewno nie pomogło mu wymijanie jednego z zawodników EF Education na technicznym odcinku trasy. To też jest taki dosyć ważny aspekt, że czasami jak mija się zawodników, szczególnie na takich technicznych trasach, i człowiek mówi, no może będę nachodził swoich tam przeciwników, mówię tu z doświadczenia, wiadomo, nie grand tourowego, masterskiego, ale podobnie to wygląda przy technicznych czasówkach. No są pewne momenty, gdzie nie ma problemu, nawet można zyskać na wymijaniu kogoś, bo można na chwilę za nim pojechać i gdzieś przeskoczyć, przejść, pojechać dalej. No ale są takie momenty, że jak się objeżdża trasę, to człowiek myśli, kurde, żebym tylko tutaj kogoś nie naszedł. No i obstawiam, że to jest jeden z tych właśnie momentów, który jako objeżdżał trasę Tarling, zobaczył I sobie pomyślał, żebym tutaj kogoś nie naszedł. No i niestety naszedł zawodnika EF Education, o ile się nie mylę, to był w ogóle Mikkel Frolich Honoré, czyli zawodnik, który stracił 6 minut do zwycięzcy, do Dana Ule, więc on sobie po prostu jechał krajoznawczo, żeby się nie przewrócić i żeby odpocząć przed jutrzejszym etapem. I nie miał za sobą puszczonego teamowego samochodu, no bo tylu jest zawodników, którzy czasami znajdują się w miarę blisko siebie klasyfikacji generalnej, za każdym nie jedzie ich teamowy samochód, szczególnie za takimi zawodnikami, no z punktu widzenia generalki mniej ważnymi, jedzie neutral service. Także okazało się, że za Honoré jedzie neutral service, oni nie wiem, może mu tam potrąbili, że zbliża się Tarling, no ale nie miał na słuchawce zjedź do boku, Tarling jedzie, więc był moment, gdzie Tarling no pewnie tam na niego pokrzykiwał, Frolich tego nie słyszał, był taki moment, że już praktycznie Tarling no wpadł w tego Frolicha, bo liczył, że ten mu zjedzie, więc pewnie tam stracił sekundę czy dwie, do tego wiadomo, no też mentalnie jest tak, że jak się straci na czasówce, coś pójdzie niezgodnie z planem, to potem człowiek stara się to jakoś nadrobić, jakoś odrobić, jakoś gdzieś znaleźć indziej, no i wtedy ten cały plan misternie ułożony powoli schodzi do kosza, no ale no cóż mogę powiedzieć, czy Ule wygrał dzisiaj, czy Tarling przegrał? No Honoré nie pomógł na pewno Tarlingowi, ale według mnie no zły pacing, tak? No nie można być 17 sekund z przodu, a na następnym time checku 10 km dalej być 3 sekundy do dołu, no 20 sekund stracić na takim odcinku, no coś mi się nie podoba, chyba że no Tarling miał, bo ten drugi time check był po zjeździe, no chyba że naprawdę jakoś bardzo źle technicznie to Tarling jechał, no ale z drugiej strony, jeżeli by jechał to źle technicznie, to ta końcówka były tam odcinki proste, no i tam jeszcze stracił 4 sekundy, także przedobrzone. Dan Ule wygrywa, pierwsza wygrana od czasów, surprise, surprise, wygrania Mistrzostwa Kraju na czas. No i dalej, cóż, no największym pechowcem, jeżeli chodzi o tą rozgrywkę etapową, no to Jay Vine, bo nie widzieliśmy tego na kamerach, ale podobno przewrócił się podczas jazdy, więc musiał mieć zmieniony rower, 37 sekund przegrywa, no na zmianie roweru, jak jeżeli dobrze zmieniony jest to rower, traci się około pół minuty, więc znowu byłoby dla Jaya Vine'a bardzo, bardzo, bardzo blisko do wygranej etapowej. Potem jak popatrzymy na wyniki, no Tarling, Hayter, Cattaneo, Affini, Vine, Plapp, o Frigo pojechał nieźle, to może niespodzianka, Hepburn, także nie ma jakichś wielkich, wielkich niespodzianek, no i do tego też trzeba patrzeć, tutaj by trzeba było pod lupę brać, o Wout van Aert powiedział, że mu się źle jechało, ale był 16, czyli jechało mu się źle, ale jednak no, ale dużo lepiej niż na tej pierwszej czasówce. Trochę zmieniał się wiatr dzisiaj, bardzo zmieniała się pod koniec pogoda, o tym zaraz powiem, więc ciężko jest tak jeden do jednego te wszystkie wyniki porównywać. Tutaj troszeczkę, jak mówiliśmy, wczoraj rozmawiałem z Sylwkiem Szmytem o tej losowości etapów na Sterrato, na brukach, no to tu proszę, macie losowość czasówek. No czasówki też wycofajmy, no bo nawet wśród liderów pogoda, w jakiej jechał Roglič, pogoda, w jakiej kończył Del Toro czy Ayuso, dwie różne strefy klimatyczne, więc też można by powiedzieć, to czasówek nie róbmy. W górach na zjazdach też jest niebezpiecznie, to też może nie róbmy. Sprinty jak są szybkie, to tam też jest niebezpiecznie i ktoś może się przewrócić. Rozegrajmy to wszystko na Zwifcie. To jest chyba, to może do tego gdzieś tam się kierujemy powoli niestety. Ale zapomnijmy na chwilkę o tym pojedynku o wygraną etapową, no bo Tarling niepocieszony, Dan Uhle zaskoczony, potem jak już zaczęło padać, to już taki spokojny, więc nie było takich strasznych emocji. No ale informacja, mówiłem o Wajnie, który musiał zmieniać rower, to może jeszcze warto powiedzieć nie o etapie, tylko o rekonesansie, gdzie też było mokro i
Ma che cazzo fai?
informacja, Janek Wiśniewski padł, Roglič padł. Na rekonie zrobił wślizg. Jeden tutaj ze słuchaczy szybciutko mi tu podesłał tą informację, to już ja mówię do Sylwka, chłopie, tu miało być odrabianie strat, a tu już Roglič robi fikołki, ląduje bez telemarku, zaraz się w ogóle z tego zrobi znowu wyjazd treningowy UAE, będzie się tam tłukł Ayuso z Del Toro, jak się rodzice kłócą, to na tym wszystkim skorzysta Bernal i będzie po wyścigu i będzie musieli tutaj teraz 2 tygodnie cierpieć. Więc na to się zapowiadało. No ale Roglič pojechał, wiadomo, na początku gdzieś tam stracił, bo zaczął mu padać, oczywiście Roglič wyjeżdża, zaczyna padać. Na początku spokojny, spokojny start, gdzieś już tracił do Dana Ule, do Tarlinga 30 sekund i tutaj mogłoby się wydawać, fiu, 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 30 sekund, nie wygląda to dobrze, ale pamiętajmy, że traci do Tarlinga 30 sekund. Tarling to przesmolił, czyli do Dana Ule tracił 13, więc to wygląda, mówimy, kurczę, to pada trochę deszcz, 13 sekund straty do Dana Ule, dobry start. Potem oczywiście musiał więcej stracić na środkowej części, bo tamten zjazd bardzo techniczny, no i mokry, to no nie było tutaj, więc też ciężko było powiedzieć, czy jedzie dobrze, czy źle. No ale na mecie, na tym ostatnim odcinku stracił kilkanaście sekund i też biorąc pod uwagę, że już miał mokrawą metę. Także dobra jazda. Myślę, że biorąc pod uwagę warunki pogodowe i porównując to do Dana Ule, no to nie byłaby to minuta 15, tak jak mieliśmy tutaj na finiszu przez te techniczne części zjazdu i końcówkę po brukach. Myślę, że tutaj bliżej byłoby do, nie wiem, 20-sekundowej straty do Dana Ule, także dobry, na pewno dobry przejazd. No i teraz patrzymy na na wszystkich innych, tak? No bo teraz ta pogoda, załamanie pogody, Bernal jedzie, nagle nie jedzie bez wizjera, co oznacza, że pewnie zrobił fikołajtka. Okazuje się, że Egan Bernal dzisiaj traci 2,58 do Dana Ule, a przypomnę, żebyście sobie mogli tutaj matematykę robić, minuta 15 Roglic stracił do Dana Ule, czyli tam minuta 43 straty Bernala do Roglicza. Potem patrzymy, kto jedzie dobrze. No dobrze jedzie Yates, jumbowy Yates, on traci do Dana Ula minutę 43, Ciccone nie za bardzo 2,48, Carapaz 2,52, więc to jak na niego to ok, w miarę chyba. Tiberi minuta 53, dobry przejazd, no i teraz najważniejsze, Ayuso i Del Toro, bo oni wyjechali i mieli jeszcze gorszą <laughs> pogodę od Roglicza, no i co? Ayuso się wybronił, tracąc tylko 19 sekund do Roglicza, no a byczek Del Toro traci minutę 0,7 do Roglicza i to oznacza, że w klasyfikacji generalnej Roglic do góry, Yatesik do góry, Ciccone do dołu, Carapaz do dołu, Bernal zjazd. No i mamy lekkie przetasowanie, ale co najważniejsze, bo Roglic mniej odrobił do Ayuso, ale do Ayuso mniej tracił. Więcej odrobił do Del Toro, a do niego też więcej tracił, więc nagle mamy sytuację, gdzie Roglic ponad 2 minuty 20 straty przed dzisiejszą czasówką efektywnie przybliża się do obu panów z UAE, przeskakuje nawet dwóch panów z UAE, no bo wychodzi teraz przed Adama Yatesa, przed Brandona McNulty'ego na piąte miejsce, przed nim Simon Yates o 15 sekund w generalce, potem 2 sekundy wyżej Tiberi, 25 sekund straty do Del Toro Ayuso i Isaac Del Toro liderem, Roglic minuta 18 straty. Okej, no z tym możemy, z takimi różnicami możemy to Giro oglądać, no to jest 53 sekundy straty do Ayuso, czy jesteśmy w minucie, to wszystko jeszcze można Rogliczówkami załatać. Del Toro, minuta 18 przewagi, także jesteśmy w grze, tak? To akurat tak się tutaj, <laughs> tak się zadziało, że przed tą czasówką top 10 klasyfikacji generalnej zamykało się Primożem Rogliczem na 2,25. Po tych przetasowaniach, po tych zmianach pogodowych, po tych dzisiaj tej dramaturgii, której czasami ludzie zarzucają, że brakuje w czasówkach, dziesiątka zamyka się w 2,27. Więc po czasówce dziesiątka rozjechała się o 2 sekundy.
Tak? A tak naprawdę to się nam zacieśniła, jeżeli chodzi o top 5 razem z Rogliczem w minuta 18, a przed tym etapem top 5 mieliśmy minutę 41. Także los wciąż ze mną gra w pokera, raz zabiera, raz zabiera. Tak się zapowiadało oczywiście po rekonesansie Roglicza, gdzie zrobił wślizg bez piłki na rowerze, ale dzięki temu, że troszeczkę pogoda, troszeczkę umiejętności czasowe i mamy zjechaną. Ta czasówka nam zamiast to, co zazwyczaj się dzieje, czasówki pogłębiają te różnice górskie, no to tutaj, tak jak pewnie sobie wymarzył organizator, troszeczkę się ten akordeon rozciągnął na brukach, czy też na sterrato, a teraz się nam troszeczkę zjechał. Także zapowiada się ciekawie. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Wspomniałem, że Vine musiał zmienić rower, Bernal musiał się podnosić z ziemi. Cóż jeszcze? Czy coś jeszcze takiego ciekawego, czy ktoś mnie zawiódł? No ciężko mówię, ciężko tutaj mówić o kimś. Pedersen jechał spokojnie, 2:10, o dziwo, no to dobry przejazd. Myślałem, że on to sobie delikatniej potraktuje ten przejazd, że pojedzie to troszeczkę tak na świadka, no ale on jechał też trochę lepszej pogodzie, no i summa summarum odrobił, oczywiście go to nie obchodzi, ale odrobił 12 sekund do Isaaca Del Toro, to w ogóle nie ma znaczenia. Wacek zaczął jakoś mocno, ale go złapał deszcz, to popuścił 2:42, bo wie, że teraz będzie musiał ciągać Pedersena po etapach tych przejściowych, o których wczoraj rozmawialiśmy z Sylwkiem. Rafał Majka klasycznie 3:20 z tyłu, on odpoczywa, będzie miał inne zajęcia w tym turze, czy też w tym Giro, nie będę mówił turze, bo może słucha nas Roglic i zacznie, będzie kontynuował przewracanie się, jakby to było Tour de France. No i tyle, no czasówka ciekawa, nie ma nowinek sprzętowych, ale tak jak mówię, przesmalony etap Tarlinga, wygrana Dana Ule. Jeżeli chodzi o walkę, o generalkę, to na pewno plus dla Roglicza, jakiś pewnie podbuduje to morale w Red Bullu. No i jedziemy dalej, no a jak jedziemy dalej, no to jutro w Viareggio do Castelnuovo Nemonti 186 km, no i etap taki, rozmawialiśmy tutaj, jeden z ulubionych podjazdów Sylwka zmarnowany, prosto tutaj w środku etapu. Potem ta końcówka góra, dół, fiu, fiu, fiu. No początek co, no znowu będzie naparzanka, bo Pedersen będzie chciał tam być z przodu, żeby zgarnąć punkty, co będzie naciągało inne teamy, żeby też być w tym odjeździe, co będzie naciągało kolejne teamy, żeby być w tym odjeździe, wtedy ten odjazd zrobi się za duży, wtedy teamy liderów będą to chciały skasować, Więc jak to skasują, to znowu będą kolejne skoki, więc będzie naparzanka i pewnie tempo. Oczywiście jeżeli nie będzie jakiegoś deszczu i 5 stopni, to tempo na pierwszej godzinie znowu będzie okolice 50 na godzinę. Potem to gdzieś tam na tej pewnie trzeba szukać, ja obstawiam, że po 80 km, oczywiście jak to mówię, to oznacza, że pojedzie jeden zawodnik do przodu i wszyscy go puszczą, ale obstawiam, że do 80 km będzie naparzanka bez pardonu, potem to pójdzie, Fortunato pojedzie w odjazd, pozbiera punkty na tej pierwszej kategorii, drugiej, drugiej, no i wygląda mi to na to, że odjedzie odjazd, bo jeżeli rzeczywiście pójdzie tempo na tej pierwszej kategorii w środku etapu, to potem teamy typu Alpecin czy Lidl no nie będą podkręcać tempa, licząc, no muszą przewieźć tych swoich Keidenów, Grovesów i Petersenów przez ten podjazd w dobrym stanie. A jest to 14 km na 8,8% z odcinkiem 11% przy samej górze. Także ciężko będzie tam w futerale dowieść sprinterów, a jak już utłuką sobie nogi ci klasykowcy sprinterzy na tym podjeździe, to potem nie będą mieli z czego gonić po tych kolejnych hopkach, żeby to skasować, więc uważam, że peleton, ci, którzy wczoraj odpoczęli, ci, którzy dzisiaj odpoczywali efektywnie, będą w stanie zmontować jakiś odjazd, który dojedzie. Ale nie obędzie się bez rozlewu watów i laktatów na pierwszych 80 kilometrach. Tak bym to widział. A jeżeli taki odjazd, no nie jestem takim smakołyszem, żeby wam tu powiedzieć, a może Pello Bilbao na taki etap, a może tam ktoś tam dobrze wygląda, no któryś z tych uciekinierów szukających z ekip, które mają taką dosyć dużą wolność, pojedzie i będzie to pewnie klasyczny, szczególnie na tej pierwszej kategorii. Potem mamy 11 km na 5%, to nie jest tak strome, no ale mamy potem 6 km na 6% pod koniec, więc myślę, że jakieś takie i hopkowato, więc myślę, że oddzielanie ziarna od plew i wygra najmocniejszy z odjazdu, no. Nawet nie, bo tu nie będzie miejsca na najmądrzejszego z odjazdu, chowanie się w kołach i gdzieś tam dojechanie na metę i skok. Tutaj trzeba po prostu, tu jest ten klasyczny odjazd w stylu oddzielanie ziarna od plew, no bo trzeba 3800 w pionie urobić. No i tak to jest. Przewidywaliśmy, tu jeszcze chciałem taką szybką kalkulację zrobić. Przewidywaliśmy z Sylwkiem, że co? Że gdzieś tak 1,3 sekundy na kilometr odrobi nam tu Roglic, czyli 1,3 na 29 kilometrach, to by było 29 plus jakieś tam niecałe 9, Czyli by to było 37 sekund, że będzie w stanie odrobić do Ayuso, czy do Ayuso i do Byczka del Toro. Nie wzięliśmy pod uwagę tych zmian pogodowych. Do Ayuso odrobił no mniej niż sekundę na kilometr, bliżej tam było jakieś 0,7 sekundy, ale za to do Del Toro odrobił więcej, także można powiedzieć, że teraz gdzieś tam wyszło na średnio to, co miało być odrobione, tak? Bo Roglič odrabia, tak jak już powiedziałem, minutę 0,8, zróbmy kalkulację, minuta 0,8 jest odrobiona do Del Toro, potem mamy 19 sekund odrobione do Ayuso, co daje nam minutę 27, co oznacza 86, 87 sekund. Jakbyśmy mieli to podzielić między tych dwóch panów, tak rozdzielić, czy między te dwie czasówki, to musimy to podzielić na 58, 87 podzielić na 58, zaraz wyjdzie, że mieliśmy rację, chcę właśnie to tylko do tego dążę. 87 podzielić na 58, no półtorej sekundy na kilometr, tak to w statystyce. Statystycznie Roglič odrobił półtorej sekundy na kilometr do Ayuso i do Del Toro, a w rzeczywistości było tak, jak wam powiedziałem, czyli w jakiś sposób was wczoraj udało nam się was nie oszukać. No i tyle po tej krótkiej matematycznej analizie, żeby pokazać wam, że mimo, że nie mieliśmy racji, to mieliśmy rację. Czas mi chyba się z wami pożegnać i do usłyszenia jutro, gdzie ziarno będzie od plew oddzielane. Ciao, ciao!
Pineapple does go on pizza! <laughs>